Dzień dobry, witamy Państwa po meczu dwudziestej siódmej kolejki drugiej ligi po kaszubskich derbach Radunia Stężyca, Chojniczanka Chojnice. Spotkanie zakończyło się wynikiem jeden dwa. Do przerwy gospodarze prowadzili jeden zero. Po przerwie goście w krótkim odstępie czasu najpierw wyrównali po bramce samobójczej, a następnie po bramce Alefa Firmino i takim wynikiem zakończył się mecz. O opinię poprosimy trenera gości, pana Krzysztofa Brede.
Gratulacje dla drużyny, całego sztabu, wszystkich ludzi, którzy pomagają w przygotowaniu zespołu do meczu ligowego. Na pewno wiedzieliśmy, że ten mecz będzie taki bardzo istotny dla nas w kontekście dalszej rywalizacji w lidze. Przygotowywaliśmy się sumiennie do niego, pracowaliśmy przede wszystkim nad dużą ilością atakowania, nad wykańczaniem akcji finalizacji, bo ostatnio mieliśmy problem i spotkaliśmy się na pewno z zasłużoną krytyką, że nie zdobywamy bramek. Drużyna była tego świadoma, poświęciliśmy na to powiedzmy osiemdziesiąt do osiemdziesiąt pięć procent czasu w mikrocyklu, jeśli chodzi o te działania techniczno-taktyczne. Cieszę się, że ta odwaga, którą mieliśmy w drugiej połowie, przyniosła nam bramki. Oczywiście można powiedzieć, że to jest gol samobójczy, ale to jest po dośrodkowaniu, to są bardzo trudne piłki, przed którymi ciężko się bronić. Nam dopisało tutaj szczęście i Czesiu Raburski bardzo mocno uderzył tą piłkę i wpadła bramka. No i później na pewno, z czego bardzo się cieszę, że ze stałego fragmentu nasz w końcu napastnik strzelił bramkę. Wcześniej Szabi miał dwie sytuacje, których nie, nie wykorzystał, a wpuszczony przeze mnie i przez sztab Alex, Ale, <laughs> Alef Firmino strzelił bramkę, co jest dla nas bardzo istotne, bo bardzo ci czekaliśmy na to. Wiedzieliśmy, że to na nas ciąży i, i tutaj na trudnym terenie, gdzie tu, tutaj na pewno trudno się gra z zespołem, który ostatnio wygrał mecz, który jest na czwartym miejscu. Na pewno to był taki mecz z gatunku powrotu do tego, żeby tą ścieżkę, którą mieliśmy wcześniej, nie, nieprzegranych meczów, zacząć budować. I na pewno tak jak byliśmy źli po tym meczu z Kaliszem i się nie godziliśmy z tym, że, że przegraliśmy ten mecz, tak teraz dobrze drużyna zareagowała, szczególnie w tej drugiej połowie i pokazała, że jeżeli wymagamy całym sztabem na nich tej odważnej gry i, i zdecydowanej, to oni to potrafią robić i z tego bardzo się cieszę i na pewno to jest ta droga, którą chcemy robić i którą będziemy robić, którą będziemy kroczyć. Na pewno jeszcze raz dla, dla wszystkich gratulacje, szczególnie dla kibiców, którzy przyjechali, nas bardzo dopingowali licznie. Widzieliśmy, jak wyjeżdżaliśmy spod klubu, jak się zbierali wcześniej. Zawsze doceniamy to, bo To jest ich prywatny czas, a oni kochają ten klub i przyjeżdżają, mimo że to jest blisko, ale przyjeżdżają i, i dopingują nas i dlatego cieszymy się z tego, że oni dostali dzisiaj ten prezent i są szczęśliwi i, i, i mogą się radować, szczególnie w takich lokalnych tutaj derbach. To jest zawsze duży, duży taki prestiż dla, dla, dla kibica i dla nas oczywiście to jest, trzy, to jest zwycięski mecz, trzy punkty, ale przede wszystkim jak popatrzymy na to, to trzeba się teraz umieć cieszyć i radować z tego, że wygraliśmy mecz z bardzo trudnym przeciwnikiem, który wie, jak chce funkcjonować, wie, jak działać, żeby wygrywać mecze, co pokazali w ostatnich kolejkach, bo mieli serię meczów nie, nie przegranych z trudnymi przeciwnikami i my to dlatego doceniamy bardzo, że my potrafiliśmy Radunię dzisiaj pokonać i to my jesteśmy zwycięzcy. Gratuluję jeszcze raz dla wszystkich, dla drużyny, dla sztabu i dla wszystkich ludzi, którzy pracują, żebyśmy wygrywali. Dziękuję.
Dziękuję bardzo i o podsumowanie meczu poprosimy trenera Raduni, pana Szymona Hartmana.
Gratulacje dla Chojniczanki, dla trenera, dla sztabu z Chojnic. Cóż, piłka to, to, to szczegóły i te szczegóły dzisiaj, e, błędy nasze, które popełniliśmy w defensywie, spowodowały, że, że druga połowa już toczyła się pod dyktando e, Chojniczanki. Mimo tego, że mieliśmy słupek, ale e, nie graliśmy tak konsekwentnie jak w pierwszej połowie. Druga połowa zadecydowała o, o, o losach meczu. Nie będę narzekał na chłopaków, bo grają jak tylko y, mogą, y, starają się, ale to dzisiaj nie, nie wystarczyło. Niestety trzy punkty jadą do Chojnic, ale y, jakbym miał... My się obawialiśmy tego meczu. Ta, te Chojnice są groźne, czy to grają u siebie, czy na wyjeździe, więc y, szkoda, szkoda tego, że w drugiej połowie chłopacy, y, ta koncentracja i gdzieś szczegóły przy kontrze nie, nie, nie zadecydowały na w rezultacie, że, że przegraliśmy mecz. Trudno, trzeba wyciągnąć wnioski, jedziemy dalej.
Dziękuję bardzo. Są pytania od mediów?
No mam jedno pytanie do trenera Szymona Hartmana. Jest, yy, a skąd się, skąd się wziął taki dys-, dysonans w grze Raduni? Bo te pierwsze pół godziny to był bardzo fajny mecz, ciekawy, taki sporo sytuacji kreowanych przez Radunię. Nawet jeszcze z Pataru i z Woźny mogli się dodatkowo wpisać, wpisać na listę strzelców. Natomiast tak od końcówki pierwszej połowy i, i całą drugą połowę właściwie Radunia dała się zdominować. A jeszcze wracając do pierwszej połowy, to ewenementem w grze Raduni było to, że posiadanie piłki było pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, co jest, co jest, co jest bardzo, bardzo rzadkie i Radunia grała jeszcze pod wiatr.
No, pięćdziesiąt cztery do czterdziestu sześciu.
I mimo sobie, mimo to tak, do, tak dobrze sobie radziła. To skąd, czemu w drugiej połowie tak to wszystko siadło? Ja jeszcze miałem takie wrażenie, że niektórym zawodnikom brakowało siły. Słomka już, już pod koniec swojego występu nie miał siły wracać za piłką, którą stracił. Nie wiem, czy, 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 czy trener gości nazwał to odwagą. A mi, mi się wydaje, yy, mi się, mi się wydaje, że, że to po prostu jakoś czegoś zabrakło, nie wiem, w sferze mentalnej, czy w sferze jakiejś motorycznej Raduni, że, że tak dała się zdominować w drugiej połowie.
Myślę, że motorycznie może nie, bardziej mentalnej. Gdzieś po te jeden zero chłopacy chcieli tego pilnować, a nie grać o, o dwa zero. I szczegóły, wychodzimy z kontry, wystarczy dobrze zagrać do Spataru, albo Spataru ma wjechać w pole karne i to się wszystko inaczej, inaczej toczy, więc myślę, że tu szczegóły zadecydowały, ale faktycznie początek drugiej połowy byliśmy zdominowani przez Chojniczankę. W wyniku tego, tego ta Chojniczanka zdobyła bramkę, samobój. Podcina to nam skrzydła, gdzieś yy, ta determinacja spada u nas yy, i gra toczy się jak toczy, dlatego szybko zostały przeprowadzone zmiany. Na ile pomogły, mieliśmy już zaraz po wejściu yy, Biskup yy, mógł dobić piłkę do pustej bramki, zabra- zabrakło mu yy, no, pół metra, żeby tak spokojnie, czy tam mniej, żeby spokojnie uderzyć na bramkę. Mieliśmy słupek, ale, ale na pewno determinacja do strzelenia bramki wyrównującej i później zwycięstwa była, była po stronie Chojnic w drugiej połowie. Pierwsza połowa uważam, że kontrolowaliśmy, tak, zgadza się, pierwszy, pod koniec pierwszej połowy trochę oddaliśmy inicjatywę, też po błędach indywidualnych.
A jeszcze mam pytanie do, do trenera gości, czy, czy Chojniczanka w tym sezonie walczyć, yy, ma za, za zadanie wal, walkę o pierwszą ligę?
Tak, no Chojniczanka chce wrócić. Mamy swój taki plan, który, który nakreśliliśmy sobie. Wynikiem tego jest długość mojego kontraktu i warunki w nim, które są zapisane. I tak Chojniczanka po, w tym, w tej rundzie jest na nowo budowana, będzie wzmacniana i jeżeli tylko e, pozwolą nam możliwości, umiejętności, to jesteśmy gotowi na to, żeby awansować i na pewno o tym e, może nie krzyczymy, nie, nie mówimy Bóg wie jak e, szeroko, ale tak, chcemy, chcemy zagrać o awans i chcemy być zespołem, który e, będzie się bił do, do, do końca o ten awans, a najlepiej jakby nam to wszystko się tak ułożyło, żebyśmy wywalczyli bezpośredni awans. Wiemy, że to będzie trudne, tylko że te trudne rzeczy nieraz się układają dobrze, to zależy od nas, jak będziemy funkcjonować, jak będziemy pracować na boisku i jak będzie to się Powiedzmy tak, z tą dozą szczęścia nam układało. Jak to wszystko nam zagra, to uważam, że jesteśmy w stanie jeszcze powalczyć o bezpośredni awans. Jeżeli nie, to chcemy na pewno pograć w barażach i nie tylko sobie pograć, tylko właśnie zagrać o to, żeby zagrać o, o, o tą pierwszą ligę, bo jesteśmy gotowi na to, żeby w klubie była pierwsza liga i na pewno, na pewno o tym rozmawiamy, ale tak jak powiedziałem, to nie jest tak, że jeżeli coś się wydarzy po drodze, to my nie mamy planu i nie wiemy, co zrobić i coś się zawali całkowicie. Jesteśmy, myślę, mądrymi ludźmi, którzy wiedzą, co ustalali, jak ustalali i będziemy cały czas pracować tak, żeby osiągnąć takie ciche cele i główne cele.
Czy są, czy są jeszcze pytania?
Ja już dziękuję.
Podsumowując, tradycja została zachowana, Chojniczanka po raz czwarty wygrała derby. Gratulujemy gościom i życzymy powodzenia w kolejnych meczach obu trenerom.
No nie.